Wpłata, proszę zobaczyć.
Przyślij klucze, a poczekaj Normalnie
Już nie mam z czego, wpłaciłem tylko ostatnie 33 zł. Jest niby 50, nie? Ale to już się skończyło.
Nieważne. Wrócimy, kiedy mleko matki obeschnie mu na ryju.
Przy takich wpłatach, kurczę, typu 30, 50, to jest podbijane do 60 przy 30,
Nie ma nic na owocu.
do 100 przy 50 i później już jest tylko mydlenie oczu i zgranie, nie?
To rozumiem. Dziękuję.
O, proszę zobaczyć.
Przepraszam.
Mostbet.
Kiedy wszyscy dośpiewali, Jake się przeniesie.
Rzućcie pracę, grajcie w Mostbet. <laughs> Co? Garb jak chuj i całe życie długi, nie?
Jake Guzik siedzi w synagodze i licytacji przybytku
Ja pierdolę, nie? Zobacz. I oni, kurwy, ty, oni potrafią, jakie są bezczelne świnie, no nie? Na tych reklamach powiedzieć, że no nic nie tracisz, no praktycznie tam
Za czytanie Tory. 22 godziny. Jake siedzi w kieszeni
weź, załaduj im za 70 zł, a dobra i 70 zł, tak? Ile jest
405.
milionów ludzi na świecie jest? Niech kurwa
Wchodzę.
milion kurwa wpłaci. Jest? Parę milionów?
Świetnie.
Jest. A wpłaca pewnie i więcej, nie? No tylko świnie są tak pazerne, że im więcej, to tym więcej, nie? Kurwom mało.
Mamy dwie ciężarówki tutaj, ale nie wiem, czy możemy. Chodź.
Pięknie.
W porządku, Charlie?
Bawią się.
Jesteś inteligentny.
Bawią się za nasze, proszę Państwa. Państwo zobaczcie.
A co więcej, przystojny.
Ile już jest?
Jedziemy.
<laughs> I co? Nie umią się rozerwać? Proszę zobaczyć. Jebli mnie na ponad 1000 zł dzisiaj? Jebli.
Kalkulację przyszłej wartości hipotetycznej sumy można wyrazić przez produkt sumy ilości kalkulacji stopy procentowej.
Ja pierdolę, nie, no przecież to jest kurwa niemożliwe, ludzie. Weźcie się obudźcie, no nie, ja specjalnie, patrzcie, tracę te pieniądze po to, żeby wam oczy otworzyć, kurwa, ja nie robię sobie tego, że mi się tak chce, albo nie mam na co tych pieniędzy wydać.
A 100% To uwielbiam Jacka. Nie jestem bystry, tylko porywczy. Przez księżyca to 100%.
Po prostu chcę wam otworzyć oczy, zobaczcie, co te złodzieje robią.
Chcesz się narazić?
Naprawdę jest dużo fajniejszych, przyjemniejszych rzeczy, na co można te pieniążki wydawać, niż tym złodziejom pazernym dawać.
Bo te pazeroty, patrzcie, nawet nic od siebie nie dają w żaden sposób.
Następnie cwaniak.
Zobaczcie. Nic, tylko kurwy do siebie.
Plik, środek.
Ponad 1000 zł kurwy zebrały, a patrzcie, co dają, patrzcie. No 3 złote dała. <laughs> Proszę zobaczyć. O, jest, pokazuwa. O, jeszcze się wyłączyło, proszę.
Idź pilnuj.
Aha, bo zabrakło pieniążków.
Widziałeś to.
Aha, proszę.
Oczywiście fryzjer będzie chciał cię strzyc.
<laughs> O Boże, nie. Zobaczcie Państwo. Tak się kończy właśnie. Tak pracę się rzuca, grając kurwa z aplikacją Mostbet, no nie?
To patowa sytuacja.
Także weźcie naprawdę, przemyślcie.
I nie dostanie.